Cześć, witajcie, ja jestem Davczo, witam was w kolejnym filmie z Manchester United. Oczywiście dzisiaj sobie symulujemy do kolejnych spotkań. No i ogólnie co do tej ankiety, która była pod poprzednim filmem, głównie zdecydowaliście, żebyśmy symulowali i najwięcej głosów było na to, żebyśmy grali mecze na szczycie. Potem było, żebyśmy wszystko symulowali, no i na trzecim miejscu tam bardzo, bardzo mało głosów miało to, żebyśmy wszystko grali, więc ogólnie ja przyjmuję taką wersję, że będziemy sobie większość symulować, a grać takie no zdecydowanie najlepsze mecze, najważniejsze mecze, żeby było ciekawiej i mam nadzieję, że to wam się spodoba, że będziecie za taką opcją. No, ewentualnie można jak zawsze coś zmienić, przecież nie musi tak być na zawsze, ale wydaje mi się, że póki co będziemy wszystko symulować, a jak przyjdzie jakiś taki naprawdę świetny mecz, no to oczywiście sobie go zagramy. Póki co symulujemy dalej Januzaja, no tak jak mówię, mogę go oddać, bo mamy dwóch lewych pomocników i to dość takich fajnych. Oczywiście Depaya, a także Martiala. Tak więc jeżeli dadzą tutaj nam 7 milionów, to oddamy im Adnana, bo nam się nie przyda, no tak jak już powiedziałem. Zawodnik sprzedany Fellaini odchodzi właśnie do Aston Villa, tak więc za chwilkę Januzaj może także wzmocnić ten klub. No ale okej, kolejny trening, znowu sobie przesymulujemy, mam nadzieję, że będą tutaj jacyś zawodnicy na A, no niestety nie, na F tutaj nawet mamy, więc tak niezbyt chyba udanie. No ale zawsze mogło być gorzej, tak więc oczywiście lecimy sobie tutaj dalej, kończymy już lipiec, za chwilę przed nami pierwsze spotkanie BPL z Tottenhamem, no i postanowiłem, że także sobie przesymulujemy ten mecz, a tutaj oferta za Rojo, w sumie mógłbym go sprzedać, aczkolwiek jak nie zbieramy na nikogo, to nie wiem, czy to jest konieczne. Chociaż mamy właśnie na LO Luka Shawa, a także jego zmiennika Borthwicka Johnsona, coś takiego. Tak więc myślę, że jeżeli dadzą tutaj nam 10 milionów, to jestem w stanie oddać im właśnie tego zawodnika, w szczególności, że w rzeczywistości także bardzo możliwe, że odejdzie z Manchester, więc wydaje mi się, że całkiem byłaby to możliwa opcja i możemy go właśnie oddać. Tak więc lecimy do kolejnego, tutaj do kolejnych wiadomości właściwie, bo do spotkania jeszcze nam zostało trochę czasu. Tutaj oferta wypożyczenia za Fosu Mensaha. My go oczywiście wypożyczymy, bo w składzie nie ma szans na występy. No i oferta za Rashforda od PSG oczywiście odrzucamy tutaj. Ja go nigdy nie sprzedam, to ma być taki nasz młody talent, będzie na pewno wchodził z ławki, uczył się od Ibrahimowicza. No my sobie symulujemy dalej. Tutaj Aston Villa 6,5, ciągle stoją na tym 6,5, więc okej, zaakceptujmy już to, oddajmy tego Januzaja, bo widzę, że są biedni, w końcu kupili już Fellainiego od nas, no to jeszcze niech sobie wykupią właśnie Januzaja. A w ogóle ja chyba z tego, co tutaj widzę, Nie przeniosłem. Ok, już myślałem, że przeniosłem tutaj Aston Villa jakby ligę niżej, tak jak w rzeczywistości oni spadli, ale widzę, że tak się nie stało. Tutaj Rojo także odejdzie za 10 milionów, tak więc kolejne pieniądze wpadną na nasze konto. Będziemy mieli ich dużo na okienko zimowe. Mam nadzieję, że wtedy także się jakoś fajnie wzmocnimy. A póki co pozostaje nam tylko przesymulować, bo już oczywiście dwóch zawodników świetnych kupiliśmy i wydaje mi się, że więcej wzmocnień póki co przynajmniej nie potrzebujemy. Tak więc kolejna symulacja tutaj. No i zobaczymy, jak pójdzie naszym zawodnikom. No znowu tak trzeba przyznać, mogło być dużo, dużo lepiej. No jest tak sobie, no ale okej, nie narzekajmy, tylko oczywiście symulujmy dalej. No i właśnie w tym tygodniu już spotkanie z Tottenhamem. Za chwilkę przejdziemy do naszego składu. Wydaje mi się, że jest całkiem spoko i powinniśmy tutaj zgarnąć 3 punkty. Natomiast może być ciężko. Zobaczmy, tutaj dwóch zawodników się sprzedało. Oczywiście chodzi o Januzaja, także Rojo, więc wszystko jest ok. I mamy także ofertę, którą już zaakceptowałem. Wypożyczyliśmy młodego zawodnika. Ok, skład wygląda w następujący sposób. Ibrahimowicz, James, Martial, Mkhitaryan, Verratti, Pogba, Luke Shaw, Bailey, Smalling, Darmian, a także David De Gea na ławce, Rooney z kontuzją, więc sobie go tutaj wymienimy za na przykład Bastiana, czemu by nie. No i oczywiście takim składem przejdziemy do spotkania z Tottenhamem. Przesymulujemy sobie je oczywiście, bo tak jak mówiłem, jeżeli będziemy większość symulować, wtedy odcinki będą dłuższe, bo nie trzeba tak montować, ja mogę nagrywać, że tak powiem, jednym ciągiem je. No i zobaczmy, jak nam pójdzie spotkanie ze Spursami. My nie przesymulujemy tego tak szybko, tylko powoli skupmy się na spotkaniu. Póki co 1-1 i obydwa gole zdobyte w tej samej minucie, więc no początek na pewno ciekawy. Póki co się uspokoiło, tak więc liczę, że tutaj coś się jednak wydarzy i zdobędziemy jeszcze jednego gola przynajmniej. Na boisku pojawił się Lingard, a także Phil Jones, więc nie wiem, dziwna zmiana tego Phil Jonesa. No i niestety 2-1 tutaj po golu Kane'a, jeszcze czerwona kartka, no niezbyt fajnie się ułożyło to spotkanie. Debiut zdecydowanie nieudany, a szkoda, bo wydaje mi się, że skład zdecydowanie wzmocniliśmy, szczególnie defensywną pomoc, gdzie mamy w końcu Verrattiego i Pogbę, dwa świetne młode talenty, tak więc no dość dziwne. No ale okej, no zaczynamy w sposób fatalny, taki mały falstart, ale mam nadzieję, że już w spotkaniu następnym z Aston Villą się zdecydowanie tutaj odgryziemy, zdobędziemy 3 punkty, mimo że to będzie mecz na wyjeździe. No i sam jestem ciekawy, czy tutaj wystąpią nasi byli zawodnicy, czyli oczywiście Januzaj, a także Fellaini, ale na ten mecz może byśmy tutaj małą zmianę zrobili. Martial w sumie strzelił gola, więc nie chcę go ściągać, ale na przykład Verrattiego można może na jeden mecz tutaj wymienić, no bo skoro ma formę w dół, to może wymieńmy to lepiej na Bastiana. No i zobaczymy, jak w takim zestawieniu się nasz zespół spisze. Zdecydowanie Bastian to jest taki defensywniejszy pomocnik od Verrattiego, tak więc my oczywiście nie będziemy tego pomijać, tylko poczekajmy i zobaczmy także skład, bo jestem ciekawy. Jest Fellaini, natomiast Januzaja nie ma, jak widzicie, więc Nie występuje i David De Gea z kontuzją. Co tutaj się dzieje? Dwa fatalne mecze. No mam nadzieję, że chociaż tutaj punkty jakieś zdobędziemy kosztem właśnie Dawida. No ale póki co nie wygląda to zbyt fajnie. No i zobaczmy, jak się zakończy to spotkanie. Póki co wciąż mamy tutaj 0-0. Ostatnie 15 minut meczu. No 5 minut. No niestety kolejny nasz słaby mecz. Źle to wygląda. Zobaczmy, na ile Dawid De Gea odniósł kontuzję. 3 tygodnie, no źle to wygląda. Wszystko źle się zaczyna układać, a szkoda, bo wydawało mi się, że takim składem możemy powalczyć tutaj o najwyższe cele. Jak widzicie, tak nie jest i na pewno będzie ciężko, ale w sumie to na plus. Wydaje mi się, że to będzie jeszcze większe wyzwanie, tylko symulując te mecze, bo będzie jeszcze ciekawiej. No ale okej, wymieńmy sobie tutaj Luke Shawa może. Jemu już tutaj starczy tyle treningów i dajmy może Verrattiego, czemu by nie. Ma tylko 22 lata, więc wydaje mi się, że mógłby poćwiczyć. No i chyba tak to zostawimy póki co, niech sobie ci zawodnicy są ćwiczą. Potem Pogbę wymienimy za na przykład Bailey'ego, no jeszcze zobaczymy. A tu Martial 79, tak więc fajny awans. Fajnie, że się rozwinął. Mam nadzieję, że będzie strzelał jeszcze więcej goli, no bo jak wiadomo w meczu z Tottenhamem strzelił gola, no ale mimo to niestety bez punktów. Tutaj kolejne spotkanie ze spadkowiczem z poprzedniego sezonu, czyli z Newcastle. No i tutaj zdecydowanie bym już liczył na pewne 3 punkty i to najlepiej strzelić kilka goli, bo w końcu Newcastle to jest zespół, no, który spadł i do tego u siebie jest to mecz, więc no innej opcji nie widzę. Dawida De Gea może wymieńmy sobie tutaj za na przykład Ashleya Younga. Może Ashley Young wejdzie gdzieś tam na skrzydło w połowie, albo on, albo Depay i no zdecydowanie da takiego kopniaka zespołowi ze swoimi siłami, przede wszystkim szybkością. No a Newcastle ma 2 punkty, my tylko jeden po tych dwóch spotkaniach, więc mam nadzieję, że będzie to lepiej wyglądać właśnie po tym meczu. No i Ibrahimowicz otwiera wynik tego spotkania. No mam nadzieję, że w tym spotkaniu już tutaj gole tylko my będziemy strzelać, ale póki co 1-1 za sprawą Dumbi. No cóż, 2-1 James, tak więc wciąż nadzieje wracają na 3 punkty i czy to się tak skończy? No zobaczmy, w jaki sposób się to zakończy. 3-1, tak więc to jest już pewne zwycięstwo w tym spotkaniu. Jeszcze Doumbia tam nie strzelił rzutu karnego, no ale ogólnie najważniejsze, że mamy w końcu 3 punkty zdobyte. Z tego musimy być tutaj zadowoleni jak najbardziej. I za chwilę spotkanie tutaj chyba z kim tam było? Z Leeds, jak się nie mylę? Nie wiem, nie widziałem dokładniej. Ale myślę, że wyjdziemy sobie na nie takim składem zmienników. Postawimy także na młodych zawodników. No i właśnie, Leeds United, Puchar Capital One, tak więc stwórzmy sobie ten skład, przesymulujemy ten mecz i powoli będziemy na dzisiaj kończyć. Ale póki co tutaj zmieńmy sobie skład, składy, nowy skład, dajmy dwójeczkę i oczywiście sobie ustawimy zawodników takich, którzy otrzymują zdecydowanie mniej szans w naszym klubie, czyli na przykład Rashford, oczywiście Depay. Tutaj może postawmy na Tego zawodnika, dalej Lingard. Na SPD zdecydowanie Basti Szwasti może wystąpić, a także Schneiderlin, LO Borthwick Johnson, SO Phil Jones, a także dalej Blind. No i do tego mamy tutaj Walencję na PO. No bramkarza póki co zostawimy, bo tamten trzeci bramkarz no nie jest najlepszy, tak więc wydaje mi się, że póki co tak to może zostać. Na ten skład mimo to powinien sobie poradzić z Leeds. Jeżeli my nie wygramy tego spotkania, no to będzie słabiutko, bo jednak zespół, mimo że takich zmienników, no wydaje się dużo lepszy od tutaj gości. Tak więc zobaczmy, jak zakończy się to spotkanie. Póki co je tylko zaczynamy. No i zobaczmy, pierwsza minuta, Bailey niestety z żółtą kartką, no ale już jak widzicie mamy 1-0, tak więc wszystko zaczyna się dobrze. I czemu? Aha, pierwszym składem gram, no świetnie, nie, brawo Davczo. Miał być skład zmienników, ale plus taki, że mamy 3-0 tutaj, no ale mimo to chciałem wystąpić zmiennikami. Jak widzicie, nie zmieniłem tego przez swoją nieuwagę. No tak więc to jest już pewne zwycięstwo, 4-0 ogólnie Luke Shaw jeszcze dołożył potem swojego gola na zakończenie. No a my już powoli właśnie będziemy kończyć ten odcinek, tak więc mam nadzieję, że film Wam się spodobał, 10 minut, tak jak chcieliście, takie dłuższe filmy. Mam nadzieję, że zostawicie także łapkę, a w kolejnym filmie przed nami ciekawe mecze Swansea, na przykład Liverpool, potem Leicester, a także zaraz zaczniemy zmagania w Lidze Europejskiej, w Lidze Europy, więc no, będzie na pewno ciekawie. Póki co 9. pozycja, niestety nie najlepsza. Mam nadzieję, że w kolejnym filmie będzie lepiej, plus taki, że oczywiście Manchester City jest za nami. Tak więc dzięki za obejrzenie, do usłyszenia, no i cześć.